Witam w kolejnym filmie, z tej strony Bajo. Ruszamy na grzyby. Mamy wczesną godzinę. Już zapraszam do oglądania. Pamiętajcie złotą zasadę Bajo. Tam gdzie brzoza, tam grzyby. Jest siedzuń sosnowy, pospolicie u nas nazywany kozibrodą. Koszą kukurydzę, także droga strasznie rozryta przez kombajny i traktory, ale Bajo swoją terenóweczką spokojnie da radę. Także za chwileczkę widzimy się w lesie. Słuchajcie, teraz już oficjalnie witamy na grzybkach w świecie Bajo. Auto już zaparkowane, oczywiście Bajo do lasu nie wjeżdża. Drogę, którą widzieliście wcześniej, to po prostu zwykła droga, którą mam pod domem, bo Bajo mieszka praktycznie przy samym lesie, ale tam Bajo na grzyby nie chodzi, bo tam chodzą wszyscy. Bajo idzie tam, gdzie nie chodzi nikt. Zobaczymy, co się uda znaleźć wedle wskazań e, pogodynki. Mamy jakieś dwie godzinki z hakiem e, do pierwszego deszczu. Zobaczymy, czy im się to sprawdzi. E, Zobaczcie, przez jakie chaszcze Bajo się tutaj przedziera, żeby nagrać dla Was film, żeby nazbierać trochę grzybków. Także do zobaczenia przy pierwszym grzybie. Słuchajcie, odbiłem w lewo na jedną z bocznych dróg do miejsca docelowego. Jedno miejsce, które zazwyczaj sprawdzam na mojej checkliście. Jest pierwsza kureczka. Są kolejne. I, i tu kolejna. Także parę kureczek tutaj trafię. Poz-, trafiłem, pozbieram i lecę dalej. Kolejnym grzybem, który Bajo znalazł w lesie, jest siedzuń sosnowy, pospolicie u nas nazywany kozibrodą. Zaraz go sobie tutaj spróbujemy jakoś wydostać, żeby go nie uszkodzić. Chciałbym go w całości.
Bardzo dobry, fajny grzyb. Tutaj miejsce, z którego wyrasta, przykrywamy i lecimy dalej. Słuchajcie, oczywiście kurki, o których Wam mówiłem, <clears throat> to były lisówki. E, warto umieć je rozpoznać, ponieważ powodują biegunki, wymioty i są raczej niejadalne. Różnią się e, kolorystyką, e, listkami od spodu, w sensie w jaki sposób biegną. E, różnią się e, oczywiście mm, wieloma rzeczami, przede wszystkim kolorem, rodzajem nóżki. Kurka ma e, rozszerzającą się nóżkę ku górze, e, ma takie jakby poprzeczne e, listki e, idące wzdłuż nogi do kapelusza. Przy kapeluszu bardzo często się rozdwajają w takie Y. E, Po tym najszybciej rozpoznać kurką, co jest kurką, czyli pieprznikiem jadalnym, a co jest lisówką, choć w niektórych regionach również jest nazywana kurką, więc warto to wiedzieć, warto to rozpoznać. Słuchajcie, Bajo natknął się na <clears throat> bardzo ładnego e, grzyba. Tutaj z daleka już go widziałem, ponieważ jest dosyć okazały. Zaraz się mu tutaj przyjrzymy. E, a gdy podeszłem bliżej, to zauważyłem tutaj jego młodszego brata. Sprawdźmy, czy zdrowy. Po dźwięku od razu słyszę, że, że jest zdrowy, że nie skapciały. Eee, sprawdźmy teraz tego dużego. No tutaj również nie mamy wątpliwości najmniejszych. Bardzo ładny grzyb. Bajo sobie jeszcze e, nakręci krótki filmik na e, shorta, na YouTube'a, żebyście mieli e, wstawkę, zanim wyjdzie pełny film z lasu. Także za chwileczkę wracamy, jak będziemy go zrywać, a Bajo nagrywa shorta. Shorciki nagrane, także możemy brać się za zrywanie, ale zanim zerwiemy tego, to zajmiemy się jego mniejszym bratem. Spróbujemy go tutaj. Ta trawa go dosyć tutaj mocno trzyma. Jeden i drugi. Takie oto piękne prawdziwki. Są to borowiki ceglastopore. Trzeba uważać, żeby nie pomylić ich z borowikiem szatańskim, które są trujące.
Te są jak najbardziej jadalne i wędrują w moim koszyku. Słuchajcie, pokażę Wam jeszcze drugą metodę, gdyby ktoś nie wiedział, jak rozróżnić borowika ceglastoporego od szatańskiego. Szatański ma trzon tutaj nóżki w kolorze intensywnie czerwonym, a ceglastopory po delikatnym uszkodzeniu czy nacięciu, tak jak w tym przypadku, bardzo szybko staje się taki granatowy i to daje nam sto procent pewności, że jest to grzyb właśnie, o który nam chodzi, czyli borowik ceglastopory. Mam nadzieję, że ta informacja pomoże tym, którzy nie znają się zbytnio na grzybach, spotkali takie grzyby w lesie, a nie wiedzieli, jak je rozróżnić. Chociaż i tak, jeśli nigdy tych grzybów nie zbieraliście, to nie zalecam tego robić. Lepiej wybrać się z bardziej doświadczonym kolegą, który takowe grzyby zbiera i niech on nam po prostu pomoże w identyfikacji. Słuchajcie, Bajo namierzył kolejnego ładnego grzybka, kolejna kozibroda, czyli jak już wiemy, sedzuń sosnowy. W zasadzie dwa, bo jeden obok drugiego. Nie będziemy ich wyrywać, tylko odetniemy sobie nożykiem od spodu przy ziemi. Jeden wydobyty, pozostaje nam drugi. O, ten się rozleciał. Są bardzo delikatne. Proszę bardzo, w całej okazałości wędrują do koszyka i lecimy dalej. Tutaj przykryjemy sobie to, żeby nie wysychało. Dzisiaj staram się, przynajmniej mam taką nadzieję, nazbierać grzybów do suszenia. I mamy tutaj właśnie przykład grzyba, który idealnie się do tego nada, aczkolwiek zanim do niego podejdziemy, to zerwiemy sobie jeszcze takiego ładnego kozaczka. Sprawdzony. Szary kozak, koźlarz przez niektórych nazywany. Zależy w jakim regionie. Różne grzyby mają różne nazwy. Wędruje do naszego koszyka, a teraz idziemy po grzyba właściwego, po którego tutaj przyszedłem. Proszę bardzo, spójrzcie, jaki piękny borowik. Czyż nie jest cudowny? Spójrzcie na to, jak on pięknie wygląda.
Zdrowiutki. Spójrzcie, przy takim starym pniu, młodej brzózce. Pamiętajcie złotą zasadę Bajo, tam gdzie brzoza, tam grzyby. Dobrze, zerwijmy sobie go, jeszcze tutaj tak od spodu go nagram w pełnej krasie. Tutaj tak się prezentuje. Bardzo ładny kolor, gruby korzeń. Spójrzcie, spójrzcie na to. Jest ogromny. Ma spokojnie trzydzieści centymetrów. Kapelusz jak taki talerzyk śniadaniowy. Tutaj od spodu delikatnie wyżarty, ale do suszenia jest idealny. Lecimy dalej. Bajo będzie musiał kupić większy koszyk. W oddali słychać gdzieś strzały. Pewno ktoś jest na polowaniu. Także gdyby się okazało, że jednak zastrzelili Bajo przez pomyłkę, bo jak to w jednym z kawałów kabaretów mówili, że wiecie, myśliwy w grzybiarza i rowerzystę to z kilometra trafi. To jakby co, to jestem przy takim o paśniku tutaj. Przyjdźcie po grzyby, bo szkoda, żeby się zmarnowały. Takie ładne prawdziwki. A tak na poważnie to yy, zastanawiam się, czy nie wracać już do domu. Idę jeszcze tylko w jedno miejsce. Po prostu mam już i tak tych grzybów tyle, że starczy mi spokojnie. Tutaj ktoś się bawił chyba w jakiś obóz przetrwania. W sumie pierwszy raz to widzę. Ja no oczywiście żartuję. Jest to stara ambona, która już po prostu z racji lat upływającego czasu się przewaliła. Leży tutaj, jeszcze przyjrzymy sobie te brzózeczki i Bajo będzie się żegnał, będzie uciekał. Trzeba jeszcze te grzybki oczyścić, poskrobać, pokroić, posuszyć. Co do suszenia, co do sosu. Także tak to będzie wyglądać.
Tu mamy dużo takich grzybów, one są jadalne. Niektórzy je zbierają, niektórzy nie. Słuchajcie, tutaj mamy już y, taką większą rodzinę maślaków pstrych. Oto jeden z nich. Spójrzcie, troszeczkę kolory y, inaczej wyglądają w rzeczywistości, a inaczej tutaj na kamerze. Ale jak widać, jest żółty od spodu, nóżka też żółta, a do tego po dotknięciu sinieje. Po tym można go poznać. Tego jednego, z racji tego, że zerwałem go, żeby wam pokazać, to go zabieram. Tych tutaj już nie ruszam. Nie ma on aż tak mocno wyrazistego smaku czy zapachu jak prawdziwek, ale jest jak dobrym dodatkiem do sosów, a przede wszystkim do marynowania nadaje się idealnie. Z daleka widać, że nasi tu byli. Proszę bardzo, puszeczka. Nie lubię czegoś takiego. Nie rozumiem ludzi, którzy wywalają śmieci do lasu. Do przyniosłeś człowieku ze sobą, weź to zabierz. Wywal do śmieci jak człowiek, a nie jak lump jakiś. Nie wiem, co się musi stać, żeby ludzie zrozumieli, że lasy i ogólnie przyroda to bez człowieka sobie poradzi, ale człowiek bez przyrody, bez lasów to już chyba raczej niekoniecznie. Bajo nie popiera czegoś takiego. Moi drodzy, Bajo ma dzisiaj szczęście do kozibród. Kolejna napotkana przeze mnie dzisiaj kozibroda. Proszę bardzo. Ale będzie dzisiaj czyszczenia. Puszkę zabieramy, wywalimy do śmieci. Idziemy, może jeszcze uda się coś znaleźć. Uda, zobaczcie. To jest niepoważne. Niepoważne, co ci ludzie robią.
Brak słów. Więcej na złomie zarobię niż tych grzybów nazbieram. Dobrze, słuchajcie, ja udaję się w kierunku samochodu. Jeszcze raz rzut oka na koszyk, na pięknego prawdziwka, którego się udało znaleźć. Ma, żeby was teraz nie skłamać, nie mam tutaj wagi, ale musicie mi uwierzyć na słowo, może ważyć koło kilograma. Jest ogromny. Także to wszystko w dniu dzisiejszym. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam. A tutaj ambona na skraju lasu. Tak już na zakończenie. Pozdrawiam.